Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj pobawimy się taką ładowareczką. Jest to klon IMAXa. Ta się nazywa B sześć V dwa Balance Charger firmy H T R C. Według mnie jest troszkę lepsza niż, niż IMAX. Ma więcej ustawień. No to przelećmy sobie może przez, przez ustawienia, co my tu mamy. User Settings. Możemy sobie ustawić, czy chcemy, żeby klawiatura nam pikała. Oczywiście nie chcemy. Alarm ustawiamy sobie na poziomie, powiedzmy, średnim, czyli middle. Ale to nie jest takie ważne wszystko. Completion ring beep. Co my to mamy? Nie bardzo rozumiem, do, do czego jest ta opcja. Z angielskiego tłumaczenia nie mogę się wyznać, ale załóżmy, że to jest nieważne. Tutaj sobie ustawiamy cykl, ale to jest tylko do baterii niklowo-metalkowo-wodorkowych albo niklowo-kadmowych między ładowaniem a rozładowaniem, czyli jak chcemy je odświeżyć, to tutaj sobie ustawiamy przerwę między, między ładowaniem a rozładowaniem. Tutaj mamy takie ustawienie, że jakbyśmy zasilali nasze, naszą ładowarkę z innego zasilania niż z sieci, no to że się wyłączy, jak będzie mniejsze niż dziesięć woltów. Tutaj mamy taki czujniczek temperatury i jak temperatura będzie poza wartością ustawioną, czyli wyższa, no to się nam urządzonko wyłączy. Tutaj mamy takie zabezpieczenie, że, że więcej niż osiem tysięcy miliamperogodzin nie możemy wpompować. Oczywiście wyłączyłem to, bo uważam, że na razie jest to niepotrzebne. Zabezpieczenie czasowe dwieście czterdzieści minut, no na razie zostawiłem włączone. Tutaj jest ograniczenie mocy, ale to nie będziemy nic ograniczać. I tutaj mamy, jeśli weźmiemy w funkcję balansowania ogniw, to możemy mieć dokładne, szybkie lub standardowe. Oczywiście dokładne będzie dłużej trwało, szybkie będzie krócej trwało, ale będzie mniej dokładne. Na standardowe to jest coś pomiędzy. No ja sobie dam na razie dokładne. Co tu mamy następnego? Te, znaczy voltage control. Czyli tutaj możemy sobie zmieniać w niewielkich zakresach, jakie chcemy, do jakich napięć chcemy ładować ogniwa lub je rozładowywać do jakich napięć.
I ja tutaj zrobiłem sobie taki myk, bo ja chcę sobie rozładować ogniwo do napięcia przechowywania, czyli jakieś trzy przecinek siedem wolta. I tego ustawić sobie tutaj w litowo-jonowych nie mogę, bo tutaj mi nie przyjmie takiej wartości, ale w, w litowo H W, cokolwiek to znaczy, tutaj sobie mogę ustawić już wartość trzy przecinek sześćdziesiąt pięć. Ta, ona troszkę cygani te, te, te wyniki, dlatego można sobie dokalibrować poprzez ustawienie tutaj innej wartości, a zmierzyć na prawdziwym mierniku. I jeżeli chcę sobie rozładować ogniwa, to daję sobie litowo-jonowe, to daję sobie mimo wszystko li, litowo H W i je rozładowuję na tej funkcji do takiego, jak chcę, napięcia. Co my tu jeszcze mamy? No i ustawienia fabryczne, to nie chcemy. Ekstra funkcja, czyli super funkcja. I teraz tak, jedyneczkę, co my tu mamy? Się troszkę tutaj podeprę instrukcją. Czyli tutaj, jeżeli podepniemy sobie nasz pakiecik, to tutaj nam pokaże jego status. No okej. Tutaj nam pokaże jego wewnętrzną rezystancję. A tutaj mamy balanser. I nam po prostu tylko ogniwa nie doładuje, tylko nam zbalansuje. Czyli jak tam, jak, na jakim są napięciu, na takim zostaną. No, no tak to wynika z instrukcji. Ale zostaną po prostu zbalansowane. Tutaj mamy taki mini zasilacz, w którym możemy sobie ustawiać różne parametry. A tutaj mamy funkcję mądrego ładowania baterii, chociaż nie wiem, czy to takie mądre, bo ustawiamy sobie czas, jakie chcemy osiągnąć napięcie i jakim prądem to chcemy robić. No, może się komuś przyda. Dobra, to tu mamy tyle. Tutaj możemy sobie z, z, z pamięci coś załadować. Ale to na razie nie chcemy. No i tutaj sobie wybieramy program, jakie chcemy się zajmować ogniwami. Litowo, litowymi ogólnie, niklowo-wodorkowymi, niklowo-kadmowymi, ołowianymi.
Takie mamy do wyboru. No to chcemy sobie litowo-jon-, litowo-jonowe, czyli wchodzimy w litowe. Czy chcemy sobie balansować, ładować, szybko ładować, przechowywać. Tylko to tutaj właśnie to napięcie przechowywania mi tutaj nie pasuje, które jest tutaj fabrycznie wpisane i nie da się go zmienić, dlatego stosuję ten myk, o którym mówiłem wcześniej. Możemy sobie rozładować, balansować, no ale powiedzmy, że chcemy sobie naładować. Tu mam taki pakiecik z poprzedniego filmu. Niestety nie jest to mój akumulator, nie mam do niego ładowarki, a w poprzednim filmie go rozładowałem, więc spróbujemy sobie go naładować w ten oto sposób. A jeszcze sobie sprawdzimy, czy tutaj napięcia coś nie pomyliłem. dwa i pół, bo to roz-, kompletnie rozładowany. pięć, dobrze. siedem, dziesięć i trzynaście. No i dobra. Kurde, chińskie wtyczki to chodzą jakby chciały i nie mogły. No ale sobie sprawdźmy może ich status. No tak, bo to nie będzie tak proste, bo jeszcze musimy się tutaj podpiąć. Dobrze, mamy już wszystko.
No to jeszcze raz. Capacity zero procent. Ok. Czyli by się zgadzało. Pojemności nie ma żadnej. Czyli spróbujemy sobie to naładować. Litowo-jonowe ładowanie. zero przecinek osiem amperka, nie będziemy szaleć. cztery S to będziemy mieć pięć S. No i włączamy start. I coś tutaj nam się nie zgadza, bo powinno wykryć, że jest pięć S. Dlaczego wykrywa cztery S? No nic, tak ma iść. Sobie sprawdzamy status, jak nam się balansują ładnie. Damy sobie stop. I jeszcze raz. Litowo-jonowe. Prąd mu damy dwa ampery. Co to jest? Po jednym amperze na ogniwo będzie szło. Bardzo dobrze. pięć S oczywiście. No, rozbujało się do dwóch amperów. Niech sobie idzie.
No i parę godzin później mamy już wyniki. No pięknie nam się tu zbalansowało. A to sobie zaraz sprawdzimy sobie jeszcze mierniczkiem, czy nie cygani. I zrobimy sobie jeszcze ten status tutaj. No tutaj już podaję inne wyniki. No ale okej. Nie ma tragedii. Pojemność dziewięćdziesiąt jeden procent, bo to ogniwa powinny się ładować tam do dwudziestu jeden woltów, a ustawione jest, żeby się nie ładowały do pełna, tak specjalnie, czyli by się wszystko zgadzało. Co my tu możemy sobie jeszcze zobaczyć? Rezystancję wewnętrzną. Cela pierwsza piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Czwarta, piąta. Aha, to trzeba tak liczyć, że cela pierwsza jest piętnaście, cela druga dwadzieścia, cela trzecia dwadzieścia jeden, cela czwarta dwadzieścia, cela piąta dwadzieścia jeden. Okej. Balansem. To zobaczmy sobie, co to nam zrobi. Litowo-jonowe. Nie chcemy life. Litowo-jonowe. Aha, czyli że jest wybalansowane. Okej. To nie chcemy. No to tutaj tyle. To, aha, jeszcze mieliśmy sprawdzić miernikiem, co miernik nam pokaże. To tutaj może to podłączę. A, na razie.
cztery zero czterdzieści, cztery zero czterdzieści, cztery zero czterdzieści, cztery zero czterdzieści, cztery zero czterdzieści. No pięknie nam wybalansowało. Jestem zadowolony. To w tym filmiku już na tyle. Dziękuję, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dzięki, pozdrawiam.